Cześć, ja jestem PiteriX i witam was w kolejnym odcinku już na naszym survivalu. I w poprzednim odcinku zdobyliśmy cały żelazny set, a dzisiaj chciałbym już zdobyć trochę diamentów. I w sumie możemy zobaczyć i iść do tamtej jaskini, w której ostatnio zdobywałem pierwsze żelazo, gdzie prawie szkielet mnie zastrzelił. Nie, to jest szkielet kolejny. Wyjdź. Ała! Ale też zachodzi słońce, więc poczekam chyba na następny dzień i się wybierzemy. Fajnie by było mieć coś do oświetlenia. Drewno sobie wezmę, więc wróćmy się tam, zobaczmy, gdzie jest tam ta nasza jaskinia, w której byliśmy.
A few moments later.
No i jesteśmy, wróciliśmy tutaj, więc zobaczmy, co jest tam głębiej. Gdy wszedłem głębiej do jaskini, na każdym kroku robiło się coraz bardziej niebezpiecznie. Na przykład klasycznie. Jest! Zabiłem go. Ostrożnie posunąłem się dalej, gdzie zdobyłem parę glow ink saków od kałamarnic, a obok nich była również ametystowa geoda, z której pozbierałem kilka kryształów. Potem zszedłem głębiej, żeby w końcu znaleźć pierwsze diamenty i zobaczcie, co mnie spotkało. Jest! Diamenty! Diamenty i szkielet, który... Oła! Broni... Nie, dwa szkielety nawet. Więcej w tle jest! Jak ja mam teraz... Co ja mam zrobić w tej sytuacji? Tarcza mi się skończy w ogóle. Nie, uciekamy. Chyba muszę tu się wkopać po prostu i zrobić sobie kolejną tarczę, bo nie wiedziałem, że moja tarcza w ogóle tyle ma zużycia już. Jeny. Dobra. Lecimy. A, tu... O, okej. Ja cię. Jeszcze był drugi, nie? A nie wiem, gdzie on jest. Ale dobra, mamy diamenty. W końcu możemy wykopać nasz pierwszy diament. Jest. No i oczywiście więcej zgaduję, że nie ma. Czemu by miały być kolejne? No ale chociaż jeden. Przy okazji znalazłem też spawner pająków, gdzie w skrzynce było siodło, idealnie dla wielbłąda. Trochę dalej wykopałem kolejnego diamenta, tak, znowu jednego. Odkryłem biom Deep Dark, ogromne złoże żelaza, ale diamentów nadal brak. Jak już straciłem nadzieję na szukanie po jaskiniach, po prostu się wkopałem na odpowiednim poziomie, ale prędzej kilof mi się skończył. No, chyba nie miałem dziś szczęścia na diaksy, ale miałem szczęście na coś innego. O, co jest? Kolejny spawner. Tym razem szkieletów. I co tu będzie? O, płyta! I koks jabłko! Co jest? Ale fart. Dobrze, no i fajnie. No to może zejdźmy jeszcze raz i w sumie jak mam nowy kilof, to poszukajmy. Może jeszcze będzie jeden jakiś diament.
Nie. Nie, pół serca, co jest? Gdzie ja mam uciekać? Nie. Szybko, chleb. Ja nie mogę. Co to było? Nie no serio, te szkielety są jakieś powalone. O, jaka jaskinia w ogóle tam jest znowu, ja cię. Co jest? Dosłownie Ancient City. Nie spodziewałem się, że znajdziemy to tak szybko. Ja, dobra, my to musimy zwiedzić. My to musimy nie, my tam musimy iść, ale dobra, chyba nie dzisiaj już, bo mam też inne plany co do tego odcinka, ale dobra, ja zapisuję tu kordy i musimy tu wrócić. No dobra, w takim razie chyba się wrócę i widzimy się w domu już. Oho, tu jest jakaś skrzynka i nie zaglądałem tu, ciekawie. Mamy Impaling 4 i tu w ogóle jest... O, co? Tu jeszcze dwie? I ja ich nie tykałem w ogóle. Jeny, ile pochodni. O, Glowberries, Blast Protection 2. No i dobra, jesteśmy już w domu. I może w kopalni nie miałem jakiegoś bardzo szczęścia do diamentów, ale przez to, że znalazłem dwa spawnery i Ancient City, to no miałem jednak jeszcze w ogóle koksa znaleźliśmy. Mamy jednak szczęście do trochę innych rzeczy niż diamentów, ale diamenty też się prędzej czy później znajdą. Moim planem na dzisiejszy odcinek, oprócz wykopania diamentów, co już zrobiliśmy, było to, żebym poszukał jeszcze właśnie, pobiegał tutaj okolice, na przykład poszedł jeszcze tam dalej i zobaczył, czy jest gdzieś dżungla. A spytacie się, po co mi dżungla? Żeby mieć dżunglowe drewno. Tak, chcę pobudować i to nie byle co, ponieważ swój własny dom. Ponieważ w tym się już nie mieścimy za bardzo i no jest jednak, no widzicie, trochę tu ciasno jest, mało skrzynek się zmieści, chociaż no jeszcze tutaj da się jakoś żyć, ale pomyślałem, że zaprojektuję sobie swój własny tutaj taki wielki domek na środku wioski i oprócz naszego domku, który będzie mniej więcej tutaj, zrobię sobie schodki na dół i tu będzie molo takie malutkie, będą tu łódki i będziemy mogli tutaj sobie też zejść i na przykład połowić. Więc żeby mieć lepszy transport, założyłem wielbłądowi siodło i zrobiłem dla niego zagrodę. Mogłem wyruszyć na nim w poszukiwaniu dżungli i udało się. Była ona bardzo niedaleko wioski. Po wejściu do dżungli pozbierałem kakao, melony i bambusy. No i w sumie jak jesteśmy tutaj w dżungli, to mogę sobie zebrać wystarczającą ilość drewna do budowy naszego domku. I przy okazji chciałbym jeszcze zebrać resztę materiałów, które będą potrzebne, więc zrobimy sobie taki timelapse z grindowania i widzimy się, jak uzbieram dużo bloków już. Pościnałem więc trochę drzew na różne wstawki z tropikalnych desek, wykopałem bardzo dużo piasku, z którego właśnie głównie będzie się składał nasz domek. Ale oprócz tego potrzebowałem też trochę świerku, musiałem odbyć daleką podróż, przynajmniej przy okazji zwiedziłem kilka struktur, nawet wioskę na sawannie i dopiero po dłuższym czasie udało mi się napotkać pierwsze takie drzewo. No i dobra, zebrałem tutaj wszystkie materiały, które będą potrzebne do zbudowania naszego domku. Mam nadzieję, że tyle starczy, ponieważ jeśli chodzi o dokładną ilość, to nie mam pojęcia, ile będzie potrzeba, ale mam nadzieję, że chociaż trochę mi się uda zbudować tego domku. No i oczywiście więcej materiałów jeszcze przy okazji pozbieram, jak zniszczę domki. Zajmę się też tutaj okolicą i pozalepiam te dziury, zrobię lepszy teren. W takim razie chyba możemy zabrać się już powoli za budowanie. Możemy zniszczyć te domki, które nie są potrzebne. O, słońce już zachodzi, to się prześpijmy. Poodkładamy niepotrzebne rzeczy i w takim razie możemy zacząć timelapse. No i po paru dobrych godzinach w końcu mamy zbudowany domek i nasz domek prezentuje się w taki oto sposób. Ja myślę, że wygląda świetnie. Ogólnie spoko mi wyszedł ten design. Sami możecie ocenić, ale no myślę, że dość pasuje do tej wioski. Oczywiście tutaj poniszczyliśmy te domki, mamy więcej miejsca teraz i bardziej widać nasz domek. Tam w ogóle posadziłem sobie bambusy, ponieważ były one mi potrzebne do skraftowania scaffoldingu, które mi pomogły w budowaniu tego domku. No widzę, że już tutaj golem próbuje się wprowadzić. Ej, chwila, to mój dom. Liście w ogóle chciałem tutaj dać azaliowe, no ale nie znaleźliśmy jeszcze żadnej azalii, więc na razie dałem sobie tutaj liście brzozowe, no i też to nie najgorzej się prezentuje.
A na górze mamy sobie taki tutaj, na dachu możemy sobie tutaj siedzieć, no dach, balkonik, właściwie to jest dach. Mamy trzy takie siedzonka, tutaj jest takie większe, no i mamy tutaj nasze łóżko, tu jest nasza sypialnia, mamy takie drzwi zasuwane jakby, no i trzeba będzie to jeszcze udekorować. Tutaj jest też taka druga wieżyczka jakby i mamy tutaj zejście na dół, o siema villager. Na dole nic jeszcze nie ma, nic jeszcze nie udekorowałem, więc właśnie za chwilę się za to wszystko zabiorę i to, co mogę, po prostu tutaj sobie dołożę do naszego mieszkania, a potem też z czasem oczywiście będziemy więcej rzeczy tutaj dodawać. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mi się podoba bardzo ten domek. W takim razie jeszcze muszę się zabrać za udekorowanie wnętrza, ponieważ nic tu nie ma i muszę przenieść rzeczy, ponieważ tutaj się jakby przeniosłem, to wszystko tutaj dałem. No i mamy to, środek jest ozdobiony i wygląda w taki sposób. Oczywiście nie jest on dokończony, jak widzicie tu na przykład jest taka dziura specjalnie dla enchantingu, ponieważ wkrótce też będziemy się tym zajmować, tylko na razie nie mamy biblioteczek ani enchantingu, ale tutaj mamy tu na przykład taką kuchenkę, wszystkie piecyki, no po prostu wszystko postarałem się tutaj zagospodarować jak najlepiej. Tutaj oczywiście jest nasze wyjście drugie, a tutaj będziemy mieć jeszcze zejście w dół i magazyn. Dokładnie. A, tylko chyba źle te schodki ustawiłem. O no jeszcze mi się siekiera zniszczyła, super. I mamy tutaj jeszcze oczywiście taką stację roboczą, ale no właśnie myślę, że w następnym odcinku zabierzemy się właśnie za farmy różne, bo serio, przydałoby się już mieć enchanting czy inne rzeczy tutaj jeszcze potrzebne. Tutaj tylko dodałem beczkę, doniczkę, w której będzie nasz ulubiony kwiatek oczywiście, ale oczywiście możemy przy okazji pójść sobie dzisiaj po niektóre rzeczy, które jeszcze tutaj nam brakują, a mianowicie na przykład ten kwiatek chociażby, ale też przy okazji jak będziemy na tej łące, możemy znaleźć pszczółki i zdobyć trochę miodu, ponieważ chciałbym z miodu skraftować świeczki, żeby dodać jeszcze lepszego tutaj klimatu. Na przykład tutaj chciałem dać świeczki. No więc wyruszyłem na małą wycieczkę po ostatnie wykończenia do naszego domku. Zebrałem kwiatka, plastry miodu i jak wróciłem, posadziłem przy okazji trochę trzciny, zrobiłem i postawiłem nasze świeczki, a na koniec wstawiłem kwiatka do doniczki przy łóżku. I myślę, że teraz zajmiemy się jeszcze oprócz tego domku naszą tutaj okolicą, czyli mam na myśli tym tyłem, gdzie posadziliśmy sobie przed chwilą trochę trzciny. Tutaj chciałbym zrobić takie molo jakby. No i na te molo też mam tutaj projekt, pomysł już zaplanowany, jak to ma wyglądać, więc w takim razie za chwileczkę widzimy się po timelapsie, jak to zbuduję też.
No i nasze molo skończone. Możemy sobie teraz tutaj ładnie ścieżką pójść i prosto dojdziemy sobie tutaj do naszego molo, gdzie możemy sobie łowić albo inne rzeczy porobić. Mamy tutaj już takie dwie łódeczki ozdobne. No i proszę bardzo, mamy tutaj fajne takie wejście, a w tej beczce możemy sobie przechowywać różne rybki czy inne rzeczy związane z łowieniem czy coś takiego. A no właśnie, przejdźmy do tego łowienia, bo w sumie nawet jeszcze nie skraftowałem wędki. No i wędkę mamy, więc możemy w sumie trochę połowić, pobawić się w łowienie, bo czemu nie? Może złowimy sobie trochę rybek i oswoimy na przykład kotka jakiegoś, o ile tutaj jakieś jeszcze zostały. I pierwsza rybka, tak, mamy łososia, fajnie, fishy business przy okazji, oczywiście osiągnięcie. No i mamy też tutaj taką rybkę, ale robi się noc, więc musimy szybko tutaj iść i się przespać. A przy okazji jeszcze jak byłem sobie wydobyć więcej drewna z lasu, ponieważ tutaj dość wolno rosną te drzewa, poszedłem pościnać las i przy okazji zdobyłem kolejne honeycomby, czyli miodek nasz, żeby zrobić kolejne świeczki. A tutaj też przy okazji w ogóle chcę zrobić enchanting, więc przy okazji możemy tutaj sobie też dać beczkę z lapisem. Czyli bierzemy sobie tutaj, cyk, oczywiście na odwrót. I myślę, że te na kuchence, co tutaj są, myślę, że takie zielone nie za bardzo pasują, więc niech będą zwykłe. Właściwie nawet ich nie podpaliliśmy, więc proszę bardzo. Coś takiego, ewentualnie jeszcze wkrótce dodamy więcej tutaj. No i oczywiście podpalamy. No i teraz jak złowiliśmy rybki, to zobaczmy, czy za pierwszym czy drugim razem uda się jakiegoś kotka oswoić. No wątpię, żeby wyszło, ale może się uda. O, jest tutaj. No nie, no chodź tu, nie uciekaj. Nie udało się i nie udało się. No cóż. O, a w sumie możemy też tutaj pozdobywać. Możemy pozabijać po prostu, bo mamy w rzece. Jest! Udało się! No i fajnie, mamy naszego pierwszego oswojonego kotka. Właściwie pierwsze to jest nasze zwierzątko takie oswojone. A co ty robisz w moim domu? Wypad. W sumie, no dobra, możesz sobie tu posiedzieć. Ale tak, mamy kotka, mamy domek cały właściwie. W następnym odcinku zajmiemy się magazynem, enchantingiem.
Więc polecam śledzić dalej tą serię. Jeżeli wam się spodobał ten odcinek, to możecie zostawić łapkę w górę czy zasubskrybować, żeby być na bieżąco. I w takim razie ja już się chyba żegnam. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!